Dzień dobry, dzień dobry, Kasia Figura z Figura Media. Dziś temat relacje. Relacje są podstawą budowania każdego związku, praktycznie związku partnerskiego, e, związku e, małżeńskiego, koleżeńskiego, ale też relacji biznesowych. I co tutaj się liczy? No, przede wszystkim pierwsze wrażenie. Jak zrobić dobre pierwsze wrażenie online? Przede wszystkim Twoje zdjęcie profilowe, bo tak jak w relacjach tych realnych, tych spotkaniach na żywo, to człowiek zwraca uwagę na to, jak ktoś jest ubrany, jak chodzi, jak jest uczesany, jak mówi, z jaką intonacją, czy się uśmiecha, czy wygląda sympatycznie. To wszystko buduje pierwsze wrażenie. Natomiast w relacjach online nie mamy takiej możliwości, żeby się do kogoś uśmiechnąć, żeby się, żeby do kogoś coś miło powiedzieć, zapytać, jak minął dzień, zapraszam serdecznie. Tylko naszym pierwszym kontaktem w relacjach online jest nasze zdjęcie, zdjęcie profilowe. Już o tym mówiłam i powtarzać będę wciąż, bo to jest naprawdę bardzo ważne, bo zdjęcie profilowe to jest zdjęcie, które pojawia się tak naprawdę wszędzie. Jeżeli udostępniasz post, jeżeli komentujesz, jeżeli gdzieś udzielasz się w jakichś grupach, to wszędzie Twojemu tekstowi, Twoim wypowiedziom towarzyszy właśnie zdjęcie profilowe. Dlatego tak ważne jest to, żeby zadbać o to zdjęcie. Najlepiej to po prostu zainwestować sobie w fotografa, który zrobi profesjonalne, fajne zdjęcie, które od razu jakby podpowie osobie odwiedzającej Twój profil, kim Ty jesteś, czym Ty się zajmujesz, co sobą reprezentujesz. Więc zadbajcie przede wszystkim o swoje zdjęcie profilowe. Drugim krokiem jest zdjęcie w tle. Bo jeżeli ktoś zwróci uwagę na Twój komentarz w jakiejś grupie, na przykład, albo na komentarz u jakiegoś swojego znajomego, Ty się tam udzieliłaś czy udzieliłeś i zaintrygowałeś tym samym kogoś do jakby zapoznania. I ten ktoś klika w Twój profil, bo masz ciekawe zdjęcie profilowe, masz fajną wypowiedź w tym komentarzu i ten ktoś wchodzi, żeby dowiedzieć się o Tobie więcej. Więc co pierwsze widzi? Widzi to Twoje zdjęcie profilowe i zaraz obok widzi Twoje zdjęcie w tle. Dlatego tak ważne jest też zdjęcie w tle. Żeby tam nie zamieszczać jakichś kwiatuszków, czy jakichś, znaczy jakieś hasła takie motywa-, motyw-, motywujące, bo często tak się też spotykam z tym, to nie jest zła opcja. Ja jednak obstawiam, żeby zamieścić siebie, pokazać siebie na przykład w kilku odsłonach, zrobić sobie taki kolaż w kilku odsłonach, czym ja się zajmuję.
I tu od razu jak ktoś wchodzi, to już od razu ma taki właśnie ten, to pierwsze wrażenie. I albo to wrażenie jest wow, czytam dalej, szukam dalej, kim ta osoba jest, czym się zajmuje, kogo ma w znajomych, w czym ona może ewentualnie mi pomóc, albo po prostu sobie odpuszczam. Dlatego przemyślcie sobie, co dajecie na swoje pierwsze, do swojego takiego pierwszego kontaktu z osobami, które każda z Twoich znajomych jest Twoim potencjalnym klientem. Więc to jest bardzo ważne. Poza tym ważne jest też to, co widać u Ciebie na Twojej tablicy. Jeżeli to jest Twój profil prywatny, to pokazuj siebie. Nie pokazuj udostępnień przeróżnych, nie wiem, fundacji, stowarzyszeń, nie udostępniaj, nie wiem, ogłoszeń z O L X-a, czy ich w ogóle obcych. A jeżeli już masz taką potrzebę, czy ktoś Cię poprosił i chcesz pomóc, to zamieść to ogłoszenie, zamieść to udostępnienie, ale po zakończonej akcji, po zakończonej sprawie, Ty po prostu ten post usuń, bo on jest do niczego niepotrzebny, on jakby nie przybliża nowej osobie Twojej postaci, Twojej sylwetki. A Twój profil ma być Twoim profilem. Na tym profilu masz występować Ty. Ty masz być w roli głównej. I też te posty muszą być zamieszczane regularnie. To nie może być tak, że masz piękne zdjęcie profilowe, masz cudowne zdjęcie w tle i post ostatni jest pół roku temu. No to wtedy, jak ktoś wchodzi po raz pierwszy na Twój profil i widzi, kurczę, post pół roku temu, to może, to może ta osoba już na przykład, nie wiem, w ogóle nie pracuje, nie prowadzi swojej firmy, nie prowadzi swojej działalności, nie działa. Więc dbaj o to, żeby te posty były pokazywane regularnie i żeby te posty były ciekawe, że jeżeli ktoś przeskroluje wstępnie Twój profil, to żeby na tym profilu była Twoja postać, Twoja osoba, Twoje działania, to czym się zajmujesz, czy ewentualnie udostępnienia Twoich stronek firmowych. Ale to też, ja też czasami to robię, ale pamiętajcie też, że każde udostępnienie to jest o wiele mniejszy zasięg organiczny. Ja właśnie ostatnio robiłam nawet test, bo zrobiłam poprzednio udostępnienie z Figura Media na swoim prywatnym profilu Kasia Figura, filmu właśnie z tej serii, a kilka dni później, kiedy nagrałam kolejny film, udostępniłam na Figura Media i ten sam film opublikowałam, nie udostępniłam, opublikowałam na profilu Kasia Figura. No i oczywiście co się okazało? Okazało się, że zdecydowanie większa oglądalność jest w momencie, kiedy ja po prostu ten film zamieściłam u siebie na profilu, opublikowałam go na swoim prywatnym profilu, a nie udostępniłam z Figura Media, bo udostępnienie dało mi zaledwie kilka lajków i niewiele wyświetleń. Natomiast jeżeli opublikowałam go na Kasi Figurze, Filmik, który nagrałam docelowo do Figura Media, to tutaj było ponad czterysta, chyba pięćdziesiąt wyświetleń i też dużo więcej lajków niż z udostępnienia. Dlatego to, to wszystko ma znaczenie, słuchajcie. I poza tym taki post udostępniony, on już też inaczej wygląda. Dlatego ja rekomenduję Wam, nie udostępniajcie, w ogóle niczego nie udostępniajcie, bo, bo tak naprawdę Wasz profil to nie jest tablica ogłoszeniowa, tylko to jest, to jest właśnie Wasz profil, to jest Wasze życie, to jest Wasza działalność, to jest pokazanie, czym Wy się zajmujecie, co robicie w wolnych chwilach, czym się interesujecie, jakie są Wasze pasje, ewentualnie co porabiacie z rodziną w wolnym czasie. Więc to, to, to wszystko tworzy jakby pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o kontakt z osobą, która zagląda do Ciebie po raz pierwszy. Pierwsze wrażenie, zdjęcie profilowe, zdjęcie w tle i jak wygląda Twoja tablica. Co też ludzie widzą w pierwszej kolejności, to jest zakładka informacji. I tutaj, jak ktoś napisze, szlachta nie pracuje i chce, liczy na mm, jakąś fajną współpracę, na jakieś fajne pieniądze, na jakieś e, mm, dobre relacje z innymi ludźmi, którzy prowadzą swoje biznesy, z jakimiś przedsiębiorcami czy z osobami, które e, potrzebują wsparcia jakiegoś eksperta, e, to ja bym nie liczyła tutaj na kokosy, bo no okej, może ktoś ma taką fantazję, może to ktoś ma poczucie humoru i chce sobie po prostu taki tekst napisać, ale według mnie to jest raczej antyreklama niż reklama Twojej osoby. W zakładce informacje napisz sobie, czym Ty się zajmujesz, napisz, jaką prowadzisz działalność, albo jeżeli pracujesz na etacie, to napisz, gdzie pracujesz, jakie są Twoje pasje, jakie szkoły skończyłeś, żeby ktoś, kto odwiedza Cię po raz pierwszy, mógł Cię lepiej poznać, mógł wiedzieć, czy warto ten profil zaobserwować, czy warto tu wracać, kim jest ta osoba, czym się zajmuje, co sobą reprezentuje, czyli to, co mówiłam też wcześniej, jeśli chodzi o pierwsze takie wrażenie wizualne, to tak samo tutaj w zakładce informacje powinniście sobie te wszystkie ważne informacje, takie, które mm, jakby budują Twój taki wizerunek, czy eksperta na przykład, czy osoby elokwentnej, to wszystko to sobie po prostu w zakładce informacje napisz. Napisz też od razu odnośniki do swoich profili tych firmowych, czyli jeżeli prowadzisz jakieś działalności, nie wiem, tak jak ja na przykład mam odnośnik do Figura Media, mam odnośnik do Poczuj to strony z olejkami, mam odnośnik do zespołu Gdzie Diabeł nie może, mam wypisaną szkołę, jaką skończyłam, magisterskie, podyplomowe zarządzanie, marketing, mam wypisaną szkołę wyższą, mam wypisany licencjat, mam napisaną też chyba szkołę muzyczną, jak dobrze pamiętam. Więc ja to wszystko sobie wypisałam, żeby ktoś jak mnie odwiedza, żeby on wiedział, kim ja jestem, co ja sobą reprezentuję i co ja mogę, w czym ewentualnie mu mogę pomóc.
Więc to są mega ważne rzeczy. Bardzo ważne w budowaniu tych relacji, w relacjach w ogóle jest dbanie o te relacje. Czyli załóżmy, że ktoś na przykład po raz pierwszy do Ciebie wszedł na Twój profil i skomentował jakiś Twój post. I teraz, jeżeli Ty to zostawisz bez echa, no to relacja jakby została nawiązana jednostronnie, czyli ta osoba do Ciebie coś napisała, a Ty to po prostu olałeś czy olałaś. Więc nie można tak zrobić, żeby nawiązywać nowe relacje, żeby, żeby mieć nowych znajomych, nowych potencjalnych klientów, to Ty musisz rozmawiać z tymi ludźmi, którzy pojawili się u Ciebie na profilu i którzy zechcieli do Ciebie cokolwiek napisać. Więc jeżeli ktoś Cię pochwalił, czy ktoś dał jakąś ripostę do Twojego komentarza, to po prostu zareaguj na to albo odpowiedz, albo jeżeli na przykład, nie wiem, nie masz jakiejś odpowiedzi, bo ktoś napisał tylko śliczne zdjęcie, to po prostu daj tylko serduszko. I to też już będzie jakaś reakcja, bo ta osoba poczuje się ważna, poczuje się doceniona, poczuje się zauważona, czyli że Ty zauważyłaś, zauważyłeś, że, że ten komentarz się u Ciebie na Twoim profilu pojawił, że ta nowa osoba weszła sobie do Ciebie, do Twojego domku internetowego i powiedziała do Ciebie dzień dobry. I Ty powinieneś odpowiedzieć tej osobie, żeby jej się zrobiło miło i żeby w przyszłości znów zechciała Cię odwiedzić. A następnym razem być może pojawi się u Ciebie na Twoim profilu, yy, nawet osobistym, jakaś Twoja oferta, więc warto, żeby ta nowa osoba również tą ofertę zobaczyła. Więc to, to jest po prostu mega ważne, żeby reagować na to, co ludzie do Ciebie piszą, co ludzie do Ciebie, jak reagują, bo na przykład też reagowanie na udostępnienia. Jeżeli na przykład ja często też stosuję i Wam też rekomenduję prosić o udostępnienia, bo jeżeli chcemy docierać w sposób organiczny, no to nie ma innej opcji tak naprawdę jak generowanie komentarzy, jak udostępnienia. Tyle tak naprawdę na dzień dzisiejszy. Więc jeżeli poprosisz swoją społeczność, swoich znajomych, żeby udostępnili Twój post z jakąś informacją i ten ktoś spełni Twoją prośbę, to nie wypada zrobić niczego innego, jak po prostu podziękować, poserduszkować ten post i napisać: dziękuję Zosiu za udostępnienie mojego posta. I Zosia poczuje się doceniona. Zosia zwróci uwagę na to, że Ty zwróciłaś uwagę na to, że ona ten post udostępniła dla Ciebie.
I można właśnie cokolwiek zareagować, żeby ci ludzie wiedzieli, że, że Wy to widzicie, że Wy to doceniacie, że to jest dla Was ważne, bo skoro ja poprosiłam kogoś, udostępnij mój post, bo chcę dotrzeć do innych ludzi, bo chcę dotrzeć do Twoich znajomych z jakąś informacją, więc jeżeli ta osoba spełnia moją prośbę, to naprawdę te pięć sekund, żeby odpisać dziękuję za udostępnienie, naprawdę to jest niewielka rzecz, a robi ogromną robotę. Uwierzcie. Kolejną, e, kolejną rzeczą, która jest ważna, e, jeśli chodzi o reakcję na, na reakcję osoby odwiedzającej Ciebie, e, to jest oznaczanie, że na przykład ktoś oznaczy Ciebie albo u, u siebie w poście, albo u siebie w relacji. Więc są dwie opcje. Jeżeli ten post, w którym zostałeś oznaczony, podoba Ci się, jeżeli on jest dla Ciebie wartościowy, jeżeli uważasz, że fajnie jest się tą rzeczą pochwalić, bo na przykład, nie wiem, ktoś Cię oznaczył, że zobaczcie, moją kuchnię wykonała taka i taka firma i tam jest oznaczenie tej Twojej firmy, albo zobaczcie, taki sweterek sobie kupiłam u takiej i takiej osoby i jesteś oznaczona. Więc warto sobie to po prostu udostępnić, bo po pierwsze pokazujesz, że ludzie są zadowoleni, bo oznaczają Ciebie i piszą o Tobie w superlatywach. Po drugie, pokazujesz też swoim ludziom, swojej społeczności, swoim znajomym czy obserwującym, że czym Ty się zajmujesz. Więc to ma tak naprawdę same plusy. Jeżeli natomiast ten post cieszy Cię, jest dla Ciebie miły, cieszysz się, że ktoś Cię oznaczył, bo każde oznaczenie jest też jakby formą promocji, bo przecież jeżeli, jeżeli ktoś Cię oznaczy, że kupił od Ciebie sweterek albo że był u mnie na konsultacji i jest zadowolony, to dla mnie to jest rodzaj reklamy, to jest właśnie poczta pantoflowa dwudziestego pierwszego wieku. Dziś, dzisiaj rzadko kiedy spotykamy się z, nie wiem, z jakimś większym gronem znajomych. Czasy szkolne minęły, studia minęły. Teraz spotykamy się tylko ze współpracownikami, z jakimiś partnerami biznesowymi, którzy te, notabene wiedzą, czym my się zajmujemy, prawda? Więc jeżeli ktoś nas oznacza w poście, to on tak naprawdę robi nam wielką przysługę, bo on mówi swoim znajomym o naszej działalności, o tym, że jest z tego zadowolony i on po prostu rekomenduje Twoje działania, Twoje usługi, Twoje produkty wśród swojej społeczności.
Więc tutaj znów nie wypada zrobić nic innego, jak tylko po prostu podziękować. Więc jeżeli nie chcesz tego udostępniać, bo nie wiem, czasami jest tak, że może zdjęcie nie jest takie mm, jakieś wow, albo może e, nie potrzebujesz e, takiego posta, takiej promocji u siebie na mm, tablicy, to przynajmniej zaserduszkuj ten post i podziękuj tej osobie za to, że skorzystała z Twoich usług, z Twoich produktów i że oznaczyła Ciebie po prostu w swoim poście. To są bardzo ważne rzeczy, tak się właśnie buduje relacje online. Tak samo jeżeli ktoś na przykład Ciebie oznaczy w relacji, w stories, no to też to jest super sprawa, bo wtedy Ty możesz to udostępnić w swojej relacji, tak samo, tak jak z postem, czyli możesz się pochwalić tym doświadczeniem, tym wydarzeniem, tym, że ktoś skorzystał z Twojej usługi, z twojej, z Twojego produktu, z Twojej oferty, lub po prostu możesz to też zaserduszkować, więc to są naprawdę bardzo ważne rzeczy, które budują cudowne relacje z osobami, które jeśli do tej pory nie są Twoimi klientami, to może za chwilę nimi po prostu będą. Warto wdrożyć do życia, jeżeli ktoś do tej pory nie wdrożył, to warto wdrożyć dwa magiczne słowa. Dziękuję i przepraszam. Jeżeli ktoś właśnie, tak jak już wcześniej mówiłam, nie wiem, zrobił Wam jakąś przysługę, czy udostępnił Wasz post, czy skomentował, no to wiadomo, dziękujemy. Ale nie zawsze jest tak różowo, czasami coś zawalimy, czasami coś zaniedbamy, czasami coś przegapimy i wtedy ktoś może do nas napisać takiego roszczeniowego, czy z jakąś pretensją, czy z jakimś żalem. Więc wtedy warto się po prostu do tego ustosunkować. Warto, wiadomo, są tak zwani etatowi hejterzy, którzy będą, nieważne co będziesz pisać, co będziesz robić, im będzie wszystko źle, bo są takie osoby i wtedy takie komentarze po prostu się ukrywa albo się usuwa, no, w dbałości o swoją markę, dlatego że wiadomo, czy konkurencja, czy jakieś nieżyczliwe osoby, mnie się to na szczęście rzadko zdarza, ale prowadzę różne profile różnych firm i takie komentarze czasami się zdarzają, rzadko, ale zdarzają się osoby tak zwane, no właśnie ci tacy etatowi hejterzy czy hejterzy na zamówienie. Więc takie komentarze po prostu usuwamy, ale jeżeli widzimy, że, że ktoś, nasz jakiś klient na przykład jest jak, czemuś niezadowolony, coś, coś go zabolało, to warto po prostu się do tej osoby odezwać, czy jeżeli to był komentarz publiczny, to odpowiedzieć publicznie, odpowiedzieć z empatią, z szacunkiem. Jeżeli popełniliśmy błąd, jeżeli ewidentnie błąd był po naszej stronie, to nie ma w tym nic złego. Każdy z nas może się pomylić, każdy z nas może czasami coś źle zrobić, każdy może popełnić błąd, więc To nie jest jakaś ujma na honorze totalna, że coś źle zrobiliśmy, tylko po prostu ujmą by było, gdybyśmy się do tego nie przyznali i w zaparte szli, bo ta osoba już wtedy powie innym osobom, że słuchaj, ona mi to źle zrobiła i po prostu w zaparte kłamie publicznie, że ona zrobiła to dobrze, że się wywiązała z umowy, a ta prawda jest zupełnie inna i wtedy tracimy nowych potencjalnych klientów. Dlatego jeżeli coś zawaliliśmy i czujemy, że faktycznie wina jest po naszej stronie, to po prostu warto przeprosić. Warto powiedzieć, przyznać się do błędu. Faktycznie, Panie Zbigniewie, przepraszam bardzo, tutaj nastąpiło zaniedbanie, tutaj Pana źle poinformowałam, czy coś tam, cokolwiek, co, co, w czym zawaliliśmy. Proszę się do mnie odezwać, postaram się to Panu zrekompensować. I tyle. I tyle. I każdy człowiek normalny zrozumie, bo e, trzeba być człowiekiem empatycznym. My, nie właściciele firm, to też nie jesteśmy jakimiś cyborgami, też potrafimy się pomylić, potrafimy coś właśnie zaniedbać, czy w pośpiechu o czymś zapomnieć. E, I to jest po prostu ludzka rzecz. Trzeba się po prostu do tego przyznać, jeżeli coś poszło nie tak i jeżeli ktoś to jakby wywlókł na zewnątrz, to trzeba się wtedy też na zewnątrz jakby przyznać do błędu i przeprosić. Jeżeli ktoś odpisuje w wiadomości prywatnej taką rzecz, to też jak najbardziej trzeba na to zareagować. Nie można tego zignorować, bo y, nastąpi to samo, co, co, co przed chwilą mówiłam, że ta osoba pójdzie do swoich znajomych i im po prostu powie, że napisałem zażalenie, napisałem reklamację i y, po prostu olali mnie, nikt się nie odezwał do mnie. Nie można tak robić, bo stracimy tego klienta i stracimy dziesięciu innych, bo zadowolony klient przyprowadzi Ci kolejnego klienta, a niezadowolony klient e, <laughs> odrzuci od Ciebie potencjalnych dziesięciu klientów. Taka jest rzeczywistość, dlatego warto dbać o te relacje, warto używać tych słów dziękuję, przepraszam. E, to jest e, właśnie jeden z elementów budowania relacji. Wspomniałam też tutaj właśnie o odpisywaniu, o odpisywaniu na wiadomości. I też chcę do tego wrócić, bo jak już poznałam wiele firm, prowadziłam sociale różnym firmom, prowadzę i jak ja prowadzę, to ja jestem osobą odpowiedzialną najczęściej za odpowiadanie na wiadomości. I zdarza się tak, że ja na przykład nie znam odpowiedzi na jakieś pytanie, więc nie, nie milczę, nie odczytuję tej wiadomości i nie milczę, bo osoba, która wysłała wiadomość, ona widzi, że ja odczytałam, prawda? Bo to widać, że spada ta, te, to logo, czyli ktoś przeczytał. I potem cisza, i cisza. I klient sobie myśli, kurczę, zignorowali mnie.
Nie odpisali mi. Więc ja, jeżeli nie znam odpowiedzi, bo jeżeli znam odpowiedź, to ja odpowiadam natychmiast. I zalecam wszystkim Wam odpowiadać natychmiast. Wiadomo, że są sytuacje, nie wiem, jestem na szkoleniu i w ciągu, nie wiem, czterech godzin nie odpowiem, ale w takich sytuacjach są pomocne automatyczne odpowiedzi. I tutaj warto sobie napisać, jeżeli za chwilę się nie odezwę, to na pewno jestem czymś bardzo zajęta, odezwę się, kiedy tylko będę mogła, prawda? I to już jest jakaś też informacja dla Twojego klienta, czy potencjalnego klienta. Natomiast jeżeli ja odczytałam tą wiadomość, a nie znam odpowiedzi na pytanie, to ja nie czekam, aż się dowiem i to też może trwać kilka godzin, bo nie wiem, właściciel jest zajęty, albo go nie ma w Polsce, bo jest na urlopie teraz, albo cokolwiek innego, że ta odpowiedź się odwleka, to ja nie czekam, ja po prostu odpisuję. Dzień dobry, nie ma mnie w tej chwili w firmie, więc nie udzielę Pani odpowiedzi na to pytanie, albo nie jestem zorientowana w temacie, zajmuję się social mediami, jeżeli jesteś osobą, która prowadzi social media, albo nie znam w tej chwili odpowiedzi na to pytanie, jak wróci szefowa czy szef, dopytam się i Pani natychmiast odpowiem. Ale jeżeli na przykład chce Pani poznać odpowiedź jak najszybciej, to też jest opcja, żeby zadzwoniła Pani do firmy, być może któraś z moich koleżanek czy kolegów będzie Pani czy Panu mogła na te pytanie odpowiedzieć. I już. I człowiek się po prostu cieszy, bo jest natychmiastowa reakcja, jest natychmiastowa odpowiedź na e, zapytanie e, i człowiek czuje się doceniony. Ja często właśnie jak prowadzę też sociale e, i właśnie ktoś pisze wiadomość czy do jakiejś restauracji, czy do jakiejś innej firmy z innymi produktami zupełnie e, i ja właśnie natychmiast odpowiadam, nawet jeżeli nie znam tej odpowiedzi, to ludzie mi bardzo często dziękują. Ojejku, bardzo dziękuję za taką szybką odpowiedź. Bo właśnie, bo dla ludzi to jest jeszcze wciąż coś wow, że ktoś natychmiast odpowiada. Ale z badań wynika, gdzieś to wyczytałam, ja to stosuję jakoś tak po prostu naturalnie, bo sama po sobie wiem, że nie lubię czekać. Jeżeli na przykład chcę coś kupić, to chcę to kupić teraz, bo nie wiem, za dzień mogę się rozmyślić albo mogę po prostu znaleźć sobie inne miejsce, gdzie ja tą rzecz kupię. I tak samo Wy, nie odpowiadając, nie reagując na wiadomość, za chwilę <laughs> możecie stracić klienta, bo on pójdzie do konkurencji, która jest na przykład tuż obok i ma ten sam asortyment i odpowie natychmiast. I wtedy ta osoba już wie, aha, dobra, wsiadam w samochód, mogę tam pojechać, kupić tę rzecz. Albo mogę tu zamówić jedzenie od razu, prawda? Więc to jest bardzo ważne, tego też pilnujcie, o to dbajcie, bo to wszystko buduje Wasze relacje z Waszymi klientami, z Waszymi potencjalnymi klientami, z osobami, które Was obserwują, które Was lubią, które zaglądają po to, bo pokazujecie tam coś ciekawego. Więc pokazujcie te ciekawe rzeczy, budujcie te relacje, dbajcie o klienta. Pamiętajcie, że klient To nie są pieniądze. Klient to jest człowiek. To jest człowiek, który ma jakieś potrzeby, który ma jakieś, który też ma jakieś swoje problemy, kłopoty, któremu też się śpieszy tak samo jak nam. Więc miejcie to na uwadze, bądźcie sympatyczni w relacjach z ludźmi, bądźcie empatyczni. Jeżeli macie, jeżeli ciśnie Wam się coś niemiłego na usta, żeby napisać coś w komentarzu niefajnego, to lepiej po prostu się akurat na ten komentarz nie odezwać, bo jednym takim nieraz zdaniem, czy jednym jakimś zachowaniem można sobie po prostu zepsuć markę. Przykładów z życia celebrytów czy artystów, nawet polskiej telewizji jest sporo, że ktoś po prostu w ferworze jakiejś emocji czy w uniesieniu napisał coś niefajnego, coś, czego później żałował, a tysiące czy setki ludzi to po prostu zobaczyły, zapamiętały i się zraziły. Więc Wy takich błędów nie popełniajcie, mówcie tylko miłe rzeczy, mówcie tylko fajne rzeczy, działajcie zawsze z serca, z empatią i reagujcie szybko na wszystko, na wszystkie te reakcje swoich klientów. Z tym Was zostawiam. Dbajcie o swoje social media, dbajcie o swoją markę, o swoją markę osobistą i o markę swoich firm. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!